Mostostal Puławy stwarza e, możliwości i warunki do kreowania zespołów roboczych, grup pracowników i to jest, to jest praktykowane, to jest widoczne, zauważalne. Nie ma zadań, które przychodzi nam realizować, żeby nie można było sobie z nimi poradzić. W tych grupach rozwiązuje się problemy. Grupy składają się z pracowników na tym samym poziomie, ale składają się również z pracowników inżynieryjno-technicznych, pracowników produkcyjnych. I tam nie ma takiej sytuacji, że ten jest mądrzejszy, a ten jest tylko do roboty. Oni wspólnie dyskutują i zwycięża to, co rzeczywiście jest najlepsze dla realizowanego zadania. Ostatnie zadania, które robimy od dwudziestu lat dla tego samego klienta, to są linie galwaniczne, którymi, można powiedzieć, objechaliśmy już Europę, Azję, a byliśmy nawet na, w Ameryce Północnej, w Stanach Zjednoczonych. Mimo trudnych wielokrotnie okresów, potrafimy sobie z tym poradzić między innymi dlatego, że pracujemy w wielu branżach, w wielu sektorach, że pracujemy w kraju i pracujemy za granicą. Mostostal Puławy potrafi dostosować się do trudnych sytuacji rynkowych, do trudnych sytuacji gospodarczych. Mamy takie możliwości, mamy kadrę, która z takimi sytuacjami sobie potrafi poradzić. Myślę, że to jest nasza siła, to jest nasz atut. Mostostal Puławy, tak już powiedziałem, to trwanie, to tradycje, to wielopokoleniowe zespoły, które w firmie pracują. Za chwilę będziemy świętować sześćdziesiątkę, sześćdziesiąt lat funkcjonowania Mostostalu Puławy. I to właśnie o tym świadczy, czym mówiłem, że potrafimy reagować, potrafimy się dostosować do trudnych sytuacji społeczno-gospodarczych, politycznych. Możemy być dumni, że klienci do nas wracają, że oferta na te trudne zadania, które realizujemy dla nich, jest akceptowalna. I myślę, że wszystko co najlepsze jeszcze przed nami.